Zespół Szkół w Gorzycach realizuje kolejny projekt, którego celem jest wymiana doświadczeń i nawiązywanie nowych kontaktów. Tym razem w murach placówki zjawili się praktykanci ze Sri Lanki i Tajwanu. Studenci prowadzą tu zajęcia i prezentują swoją kulturę. Bardzo ważnym aspektem dla uczniów jest to, że mogą podnosić swoje umiejętności i wiedzę z zakresu języka angielskiego. Praktyki dla gości z Azji są długie, co pozwala na organizację różnych zajęć i dokładne poznanie nowej kultury. Taka współpraca niesie ze sobą wzajemne korzyści. Studenci i uczniowie nabywają nowe doświadczenie i mogą zobaczyć, jak wygląda nauka w zupełnie różnych krajach.
W Zespole Szkół w Gorzycach od piętnastego września przez okres sześciu tygodni przebywa dwóch praktykantów z bardzo egzotycznych terenów, studentka z Tajwanu i student ze Sri Lanki. Przez cały okres trwania praktyk studenci będą spotykali się z naszą młodzieżą, będą prowadzić lekcje, wykłady, prelekcje. Młodzież będzie poznawała historię tych różnych krajów. Z kolei studenci zapoznają się z historią, z obyczajami naszego kraju.
Studenci podeszli do praktyk z dużą ciekawością i zaangażowaniem, prezentując młodzieży wiele ciekawostek związanych ze swoją kulturą. Są także bardzo otwarci na poznawanie polskich zwyczajów i tradycji.
So I'm Disal Arandarage uh, from Sri Lanka, and I'm twenty-three years old. And I'm currently like undergraduate at Radboud University of Sri Lanka, like uh, pursuing an I T degree.
Jestem ze Sri Lanki i mam dwadzieścia lat. Bardzo się cieszę, że mogę brać udział w tym projekcie. Moja kultura i mój kraj są zupełnie inne.
So I think uh, when I was like, I was an I, I, I'm an AIESEC in Sri Lanka, so I got an opportunity, like I've been applied for a project, so you know that's when when you have more experiences.
To niesamowite doświadczenie pod względem rozwoju. Takie projekty są bardzo ważne, bo można poznawać nowych ludzi i po prostu się rozwijać.
So.
Okay. Hello, Poland. My name is Joyce, and I come from Taiwan. Taiwan is a uh, country uh, from Asia, and this is my first time to go to Europe, and also it's uh, uh, my uh, my last student vacation.
Tajwan leży w Azji, dlatego to dla mnie duże doświadczenie i ciekawe wyzwanie. To także forma przygody i wypoczynku. Ludzie w Polsce są bardzo mili i bardzo dobrze się tu czuję.
I
Zespół Szkół w Gorzycach od wielu lat aktywnie korzysta z różnych projektów w ramach międzynarodowej wymiany młodzieży. Po trudnym okresie wielu ograniczeń placówka wraca tu do normalnej działalności.
Wierzymy w to, że młodzież dzięki takiego typu projektom, dzięki międzynarodowej wymianie młodzieży będzie po okresie pandemii, po okresie nauczania zdalnego będzie poważniej podchodziła do swoich obowiązków, będzie bardziej zwracała na, uwagę na naukę, szczególnie na naukę języków obcych, a te języki są dla nas bardzo ważne, chociażby ze względu takiego, że sto procent uczniów zdaje język angielski na egzaminie maturalnym oraz wierzymy to, w to, że przyda to im się w dalszym, dalszym życiu.